Ну что ж, твою мать. Ну что, германца нет, мин нет. No ale почему ничего нет? Ничего. Солдат coś znaleźć musi. Borya czas temu nazad, czasy, zegarek trafił. No. Inny jakiś załatoj puszki na cygara. A ja что? Ничего. No, łeb nadstawiam. No, miasto wyzwolić pomagają. I co ja z tego mam? Ничего. No, rower leżał. Nowy prawie, zielony. Ale jak z rowerem na Berlin? Как ja tak do siebie i rodziny z pustymi rukami wrócę? No, no что, no, no kto da wiarę, że ja na wojnie był? No kto? Coś przetargać mus. No jak nie tu w Rydzynie, to kuda dać swoje? To, no, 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 no. Ach, job twoją mać. Weź, szczypawka.
dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku żołnierze z trzeciej Armii Pierwszego Frontu Ukraińskiego zdobyli Rydzynę. Miejscowość była okupowana od pierwszych dni wojny. Jej mieszkańców poddawano rozmaitym represjom, wysiedleniom, wywożono na przymusowe roboty do Niemiec, wreszcie rozstrzeliwano w pobliskim lesie. W niedalekiej Kłodzie okupanci założyli obóz pracy dla Żydów, a w samej Rydzynie kościół świętego Stanisława zmieniono na magazyn zagrabionych mebli, w zamku zaś utworzono szkołę Hitlerjugend. dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc osiemset osiemdziesiątego drugiego roku w Kuklinowie koło Krotoszyna urodził się Stefan Kałamajski, jeden z najpopularniejszych kupców poznańskich międzywojennego dwudziestolecia. Specjalizował się w branży galanteryjno-pasmanteryjnej. Miał swoje sklepy przy ulicy Paderewskiego i na Placu Wolności, gdzie z czasem został właścicielem domu handlowego. Z własnych funduszów wystawił zaś w Poznaniu Kino Słońce i urządził farbiarnię w Mosinie. dwudziestego ósmego stycznia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w Kępnie z inicjatywy mieszczan, a zwłaszcza doktora Józefa Trzcińskiego, zorganizowano pierwszą polską spółdzielnię oszczędnościowo-pożyczkową. Działała ona pod nazwą Banku Ludowego. Jak odnotowano, obywatele pożyczali w niej pieniądze na rozsądny procent, dużo niższy niż w lombardach czy u Żydów.
Jedynym synem Hipolita Cegielskiego był Stefan, który kontynuował pracę słynnego ojca, jednocześnie wykazując się w szeregu towarzystw kupieckich, przemysłowych oraz bankowych. Stefan Cegielski był także radnym miejskim, który bardzo się troszczył o stan oświaty. Zmarł dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Włoszakowice koło Leszna to miejsce urodzenia Karola Kurpińskiego, jednego z czołowych kompozytorów polskich przełomu osiemnastego i dziewiętnastego wieku. Tam jako młody chłopiec, także pod kierunkiem braci Wańskich, sposobił się do zawodu muzyka. Stamtąd wreszcie wyruszył na podbój nie tylko kraju, ale i Europy. Tradycja ta jest we Włoszakowicach kontynuowana. dwudziestego dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku powstało tam Towarzystwo Muzyczne imienia Karola Kurpińskiego.